Dobra, nie ma żartów. Zaczynam urlop. 25 kilo kukurydzy przerabiamy. Pakujemy próżniowo z dodatkami. Truskaweczka. Pożyczyłem do namoczenia dziecka piaskownicę. Tutaj się moczyły cały worek kukurydzy. Jedziemy z tematem. Gotowanie. Ostatnie wiadro. Jak to mówi Mariusz, nasz karpiarz, albo grubo, albo wcale. Posłuchałem się jego rady. Na początek wiadro do wody, później za godzinę drugie wale. Na grubo, Mariuszek, jedziemy. Na tym urlopie. No i sobie tutaj gotuję.